Za każdym razem to samo. Brak czasu, pośpiech, nerwy, spóźniony do urzędu. Urząd jest dla Ciebie otwarty każdego dnia. W domu, w internecie, w geoportalu każdego powiatu województwa lubelskiego. Z łatwością możesz obejrzeć tam swoją działkę na cyfrowej mapie ewidencyjnej oraz zasadniczej z możliwością przybliżonego pomiaru odległości i powierzchni. Korzystając ze usług, można w łatwy sposób zamówić wypis i wyrys z ewidencji gruntów i budynków, kopię mapy zasadniczej czy też kopię z baz danych EGIB, BDOT 500, GESUT. Wnioski można składać 7 dni w tygodniu przez całą dobę. Korzystając z usług elektronicznych, oszczędzasz czas i pieniądze. E-Geodezja. Urząd w Twoim domu.